Witam panów.
Witam. Jeździliśmy, szukaliśmy jakiegoś ciągnika takiego niskiego, żeby wszedł do starej obory. Są ciągniki od najmniejszego do, do największego, także do każdej maszyny jakiś ciągnik jest odpowiedni.
Bo dużo funkcji jest na joysticku.
Cześć. Znajdujemy się dzisiaj w gospodarstwie pana Grzegorza. Witam panów.
Witam.
I pierwsze pytanie. Kiedy pierwszy New Holland pojawił się u pana?
Pojawił się pierwszy dwa tysiące trzynasty rok, luty. To był T czterdzieści trzydzieści, siedemdziesiąt osiem koni. Jeździliśmy, szukaliśmy jakiegoś ciągnika takiego niskiego, żeby wszedł do starej obory. No ale objeździliśmy, nic nie znaleźliśmy. I jakoś tak się złożyło, że pojechaliśmy do Czyżewa. No i od ręki na placu stojał i mamy go do dziś. Drugi był zakupiony oto ten ciągnik T sześć sto pięćdziesiąt pięć. W kolejności trzeciej była kupiona T pięć sto czterdzieści. No i ostatni zakup T siedem dwieście siedemdziesiąt w Blue Powerze.
Tegoroczny.
<laughs>
A jeżeli chodzi o profil gospodarstwa, czym się zajmujecie?
Produkcja mleczna i opasowa. Kukurydza, zboża. W tej chwili na około trzystu hektarów. Są ciągniki od najmniejszego do, do największego, także do każdej maszyny jakiś ciągnik jest odpowiedni. Nie?
Ale cały czas widzę, moc rośnie, więc zapotrzebowanie także coraz większe.
Oczywiście, no. <laughs> Idzie wszystko.
To też pewnie kwestia tego, żeby pracę wykonywać coraz szybciej.
Oczywiście, bo czasu jest coraz mniej.
Czym najczęściej pracują ciągniki?
Siódemka, no, przyczepą samozbierającą.
Mhm.
Agregaty, no na razie te ciągniki sobie też dobrze jeszcze radzą z tymi maszynami, co mamy, także
Jaki duży jest ten agregat?
agregat jest cztery trzydzieści,
cztery sześćdziesiąt.
a przepraszam, cztery sześćdziesiąt, tak, cztery sześćdziesiąt jest największy.
Mhm. Znajdujemy się już w ciągniku. Większość ciągników, które posiadacie, wyposażony jest w podłokietnik Sidewinder. Jak oceniasz ten podłokietnik? Czy, czy wygodnie się z nim pracuje?
Tak, wygodnie.
Jaka jest twoja opinia na, na jego temat?
Wygodny joystick do pracy w polu, bo dużo funkcji jest na joysticku. Trzypunktowy podnośnik, hydraulika, zmiany kierunku jazdy, tempomat. Bardzo oceniam elektrozawory. Mamy akurat też i w piątce elektrozawory, bardzo oceniam lepiej niż te na wajchę. Co jeszcze powiedzieć?
No jest wygodne i szybsze rozwiązanie, prawda?
Tak, tak, tak.
A powiedz mi proszę, bo zależy nam na opinii także e, systemu, e, który obsługujesz za pomocą wyświetlacza kolorowego. Czy on jest intuicyjny, czy wymagało to dużo nauki, żeby się do niego przyzwyczaić, żeby obsługiwać ciągnik?
Nie wymaga dużo nauki. Jest bardzo łatwy do obsługi ten monitor. Bardzo czytelny.
A co byś polecił, jeżeli chciałbyś e, ten ciągnik e, polecić innym klientom? Co, co by było takie dla ciebie istotne e, z punktu widzenia obsługi operatora?
Przede wszystkim skrzynię. Autocommand skrzynia jako bezstopniowa.
No wszystko mamy pod ręką. Dużo funkcji, tak jak mówiłem, jest na, na joysticku. Ułatwia pracę w polu.
Tutaj mamy akurat ciągnik T siedem dwieście siedemdziesiąt.
Tak.
Proszę powiedz mi, jak tutaj wygląda sprawa pod względem komfortu w kabinie.
Kabina jest przestrzenna, kabina jest na czterech słupkach, a nie sześć. To jest bardzo większa widoczność, wysoka, cicha jest. Najmniejszy, który został zakupiony w trzynastym roku, ma zrobione prawie siedem tysięcy. Drugi został zakupiony w dwa tysiące dwudziestym roku, ma zrobione tysiąc sześćset. Ten został oraz zakupiony w dwa tysiące dwudziestym roku, ma zrobione dwa tysiące sześćset. No i to jest zakup tegoroczny, ma zrobione sto godzin.
No to ciągniki macie już panowie yy, długo. A jeżeli chodzi o, o awaryjność, yy, jak oceniacie te ciągniki?
Jak na razie oceniamy bezawaryjnie.
Yy, Czyli nie było żadnych większych yy, przygód.
Nie, nie, nie było.
A proszę mi powiedzieć pod względem zużycia paliwa, yy, według, według panów opinii, jak to się spisuje?
Yy, oszczędny.
Oszczędne są.
Na, czy nawet worce, tam weźmy szóstkę, no to jest około dziesięć litrów na hektar.
W telewizji będziesz.